Zajęcia umuzykalniające według teorii Edwina Eliasa Gordona są realizacją gordonowskiej sekwencji uczenia się w muzyce, czyli zaczynamy od audiacji wstępnej. To jest taki etap, kiedy rodzice są jakby najbardziej odpowiedzialni za to, co się z dzieckiem dzieje. Mamy największy wpływ spędzamy z nim największą ilość czasu. I wtedy właśnie zachęcamy od najwcześniejszego okresu życia, czyli od niemowlęctwa. Zachęcam do tego, żebyście Państwo przychodzili do nas na zajęcia umuzykalniające i my Was nauczymy, jak możecie pracować w domu. Zajęcia trwają pół godziny, składają się z rytmiczanek, ze śpiewanek wykonywanych w ruchu. Staramy się jak najmocniej, najczęściej improwizować, czyli wypowiadać się tak muzycznie, nawiązując do tego, jaka jest forma, jaka jest skala używana, jaki jest metrum używane, tak nawiązując do tego, jak to wygląda w mowie, czyli jeśli znamy język polski, jesteśmy w stanie posługiwać się nim bez czytania z kartki. Tak samo jest z językiem muzyki.
Halo, halo, słyszysz mnie? Porozmawiać z tobą chcę. Najpierw ja, a potem ty. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy.
Jeju, ale super.